Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna wszystkich subskrybentów kanału, którzy urodzili się czwartego dnia każdego miesiąca roku. Wszystkim tym, kochani, którzy dzisiaj właśnie obchodzą swoje święto, wszystkiego co najlepsze, zdróweczka, kochani, pomyślności. Realizujcie się, spełniajcie swoje marzenia, idźcie śmiało do przodu, rozważnie stawiajcie kroki. Ech, niech Was niesie, kochani, bądźcie <laughs> szczęśliwi. Dla Was wszystkiego najlepszego. Energia dla wszystkich, którzy urodzili się czwartego na kolejne trzydzieści dni, na miesiąc. Kochani, macie na ten czas lekkie zatrzymanie. Być może w Waszym życiu była jakaś oczyszczająca burza, jakaś oczyszczająca rozmowa. Coś zostało wypowiedziane, co wzbudziło dużo emocji, albo zamierzacie i nosicie się z zamiarem poruszenia jakiegoś ważnego tematu. I nawet bardzo dobrze, żeby właśnie móc pójść dalej. Kochani, macie przed sobą słoneczko, bardzo dużo mocy, siły, energii, ale nie jest to dobry czas tych, teraz w najbliższym czasie, aby, aby z impetem iść naprzód, bo macie runę Isa jako główną energię. To jest taki czas pobycia troszkę z sobą, skupienia się na sobie. Być może poprzez właśnie to skupienie, to przeanalizowanie, na, może dotrą do ciebie jakieś rzeczy i poprzez właśnie to, że zawalczysz o siebie, podejmiesz y, działania, tylko pamiętaj, żeby decyzje były podejmowane z rozwagą i będziesz z kimś rozmawiać, w jakiejś sprawie nadasz bieg, y, będzie potrzebne oczyszczenie, będzie potrzebna y, burza, y, wypowiedzenie trudnych rzeczy i, i kochani, bardzo dobrze, bo jest słoneczko i ono przyniesie zadowolenie, przyniesie dobre rozwiązanie sytuacji, tylko trzeba pamiętać, żeby to zrobić z analizą wszelkiego rodzaju. Niezależnie jakiej sfery życia to dotyczy, ale kochani, wydaje się, że relacji, dlatego że mm, mm, tutaj macie runę na relacjach Dagaz i, i, i jest to no, gwiazda, która naprawdę wnosi nowe rzeczy i, i przynosi transformację, zmiany na lepsze. Los się obróci na Twoją stronę, jeżeli ruszysz z miejsca. No, mamy motyle, transformacja, zmiana, nie? Nowy początek. Więc kochani, Czas, czas skupienia się, należałoby w tym czasie też liczyć wyłącznie na siebie, działać bardzo rozważnie, tak, bardzo rozważnie i Isa i Thurisaz mówią, nie przyspieszać niczego na siłę. Mogą wrócić jakieś wspomnienia z przeszłości, kochani, właśnie, jakieś sprawy i, i no, będzie trzeba to pozamykać, żeby to zamknąć, no to trzeba najpierw też porozmawiać, wyjaśnić pewne rzeczy. I tutaj karty mówią, że masz w sobie i siłę, i moc, aby się z tym uporać, tak? Tu Isa będzie odcinała raz na zawsze, tak? Zamykała jakiś trudny, trudny okres w Twoim życiu. Masz szansę poprzez właśnie ten poprzedni czas, kiedy doświadczałeś być może, byłeś w toksycznym związku, byłaś w toksycznym związku, to tutaj no, runa Isa mówi, że to jest koniec już takiego czasu wzrastania, takiego doświadczania tego, co zabieramy z przyszłości i, i żeby mm, przygotować się do nowego, nie? Do nowego startu w nowe życie. Być może, że też choroba, tak, gdzieś była, która będzie, będzie uzdrowienie, przyjdzie, przyjdzie poprawa, kochani, co da siłę i moc. Tak samo w pracy zawodowej, być może jesteś na emeryturze czy rencie i pokaże się nowa, nowa szansa na poprawę finansów, na, na, na podjęcie dodatkowego zatrudnienia. Obawiasz się, czy sobie poradzisz, czy, czy zdrowotnie właśnie poradzisz sobie, czy, czy dasz, masz siłę mocy. No tutaj karty mówią, że warto się nad tym zastanowić, być, ciszyć się, podjąć rozważnie kroki, ale masz siłę i moc i, i jesteś w stanie przejść do tego kolejnego etapu, tak? W te nowe życie. Warto, żeby porzucić to, co złe i trudne, nie? I tutaj runa Isa będzie pomagała w odcięciu, tak jakby ostrzem noża od chaosu, od trudu, od bólu, od cierpienia i, i przyniesie możliwość rozwoju, co da Ci szczęście. Ona odetnie, nie? Odetnie od, od tych trudnych rzeczy i, i, i to jakby to trudy, co, co były, wzmocniły już Twoją psychikę, tak? Masz sobie siłę, masz sobie moc, warto wziąć los w swoje ręce, mówią karty. Jeśli y, będziesz dalej się trzymać starych jakichś przyzwyczajeń, y, ciągłych oczekiwań, y, podpowiedzi, zrzucania winy na innych, y, i nie pójdziesz dalej, to będzie Ci trudno, nie? Y, bo cały czas będziesz tkwić w tym takim marazmie jak teraz i będziesz, na przykład nie odważysz się na podjęcie tej dodatkowej pracy, więc no, y, te, te środki finansowe będą takie, jakie będą. Ale jeżeli się odważysz, bo patrz, tu jest też runa szczęścia, nie? Powodzenia i wzrost finansów, mówi Wunjo. Jeżeli y, zdecydujesz się, nie? Podejmiesz i odważysz. Także no, szansa na, na, na poprawę też y, tutaj sytuacji y, finansowej. Szansa na pozytywne zmiany w, w finansach, co przyniesie radość, zadowolenie, dobre rezultaty dzięki współpracy. Być może się boisz wejść z kimś w współpracę, a przyniesie to naprawdę Ci obfitość. Warto się nad tym zastanowić, teraz wyciszyć i y, przyjdzie moment, kiedy zdecydujesz, weźmiesz los w swoje ręce i odważysz się. Pozałatwiasz sprawy, które dotyczą przyszłości i, i, i pójdziesz do przodu. Masz szansę, ale też wzrost finansów, kochani, bo może przyjść jakaś wygrana, nie? Więc warto sobie w tym czasie puścić yy, los, yy, tak, czy, czy, czy jakąś zdrapeczkę. Jest też szansa, że w tej takiej pozycji finansowej tutaj też pomogą inni ludzie. I ze sprawą innych osób ta sytuacja twoja się u, tu ugruntuje, nie? Bo być może masz, miałeś trudną sytuację finansową. I tu taki czas zatrzymania, zastanowienia się. Przyjdzie dodatkowa praca, przyjdzie szansa na, na ten. Jeżeli się podejmiesz, rozważnie stawiasz kroki, przemyślisz i podejmiesz tą decyzję, to będziesz miał wzrost finansów i wzrost poprawy sytu- sytuacji finansowej. Jeżeli jesteś zmuszony na przykład wziąć kredyt, tak, no bo jakby sytuacja życiowa cię zmusza, no to tutaj runa Wunjo też mówi, zastanów się, przemyśl, poszukaj najlepszej oferty i kredyt wzięty w energii runy Wunjo ma szansę tutaj, no nie będzie problemu ze spłatą, nie? Bo bardziej ograniczenia mogą być w twojej głowie, nie? W twojej głowie niż rzeczywiście, rzeczywiście tak będzie. Kochani, no energia taka wyciszająca, no mówią tutaj runy, żeby każde działanie poprzedzić analizą. Masz ogromną siłę, moc, masz ochronę. Możesz otrzymać jakieś dobre wiadomości, właśnie może o tej możliwości dodatkowego zatrudnienia, o tym, że właśnie została, wygrałeś coś. Masz szansę podjąć właściwą decyzję, tak? A, ale też to pozwoli ci przełamać przeciwności losu, kochani.
No, warto się zastanowić. I sam mówię o tym, nie? Pobyć sam ze sobą, dać sobie czas, nie przyspieszać niczego na siłę, a przyjdzie zadowolenie w każdej sferze życia. Tylko nie siedzieć w przyszłości, nie rozmyślać za bardzo i za długo, tylko przeanalizować, tak, wyciszyć się, przeanalizować i wtedy dopiero podjąć decyzję, niezależnie jakiej sfery życia yy, yy, to dotyczy, bo jesteś w stanie wydrzeć drzazgę tkwiącą w Twoim życiu. Zatrzymaj się, skup, zniszcz yy, doświadczenia destrukcyjne i zacznij żyć. O tym mówi Thurisaz i mówi Isa, tak? Zatrzymaj się, skup się, zniszcz te destrukcyjne doświadczenia i zacznij żyć. Bo przyjdzie zadowolenie, przyjdzie dobra współpraca, przyjdzie szansa na wygraną, przyjdzie szansa na stałe i wysokie dochody. Przyjdzie zmiana, pozytywna zmiana w finansach. Zobaczcie, jeżeli tej sfery życia się obawiasz. Jeżeli zamierzasz wziąć kredyt, nie bój się. Uda się go spłacić bez problemu. Może szansa na wygraną dla niektórych. Jeśli chodzi o pracę, tak jak powiedziałam, może będziecie coś tworzyć z pasją, to będzie super. Może coś będziecie tworzyć w domu, koło swojego poletka. No to tutaj jak najbardziej będzie potrzebna duża siła fizyczna, ale dacie radę, <laughs> bo macie w sobie bardzo dużo siły i mocy. Tylko chęci i podjęcia decyzji. A będzie satysfakcja z tego, że uda Wam się coś fajnego zrobić. Szansa na dodatkową pracę dla Ciebie, tak? Jeżeli jesteś na emeryturze, rencie albo pracujesz, a masz takie możliwości czasowe, to szansa na tą dodatkową pracę. Czy zastanawiasz się, czy podołać, czy wziąć? Tak, podołasz. Masz w sobie tyle siły, dasz radę. Jest słoneczko, a to Ci przyniesie dodatkowe finanse. Czy w pracy, czy w nauce, czy na przykład zastanawiasz się też, czy wziąć dodatkowy kierunek. Tak, możesz wziąć dodatkowy kierunek, bo tu przyjdzie zadowolenie. Dasz sobie radę. Tylko przemyśl. Przemyśl, zastanów się, przeanalizuj wszystko. Karty tu mówią, że tak. Decyzja należy do Ciebie. Słuchajcie, jakby nie było, jest nadzieja, jest odnalezienie szczęścia, są niespodzianki tutaj, także no, pozytywne energie. Jeśli chodzi o relacje, też tutaj runy mówią wielka odmiana losu, tak jak mówiłam. Mówi o pomyślności w związku, w małżeństwie. Może jesteś po właśnie po mm, trudnych związkach i cały czas siedzisz w przeszłości, a tu szansa na nową, nagłą miłość.
Może, yy, możesz doświadczyć czegoś pięknego, a przeszłość cię ogranicza. Ale pamiętaj, że masz w sobie tyle siły, żeby odciąć to, co trudne, co złe, zatrzymać się, przemyśleć i iść śmiało do przodu. Ruch należy do ciebie, decyzja należy do ciebie. Idź śmiało, mówi o tym tutaj Thurisaz. Będzie to partner z dobrymi zamiarami, dobra małżeńska partia. Kochani, szansa transformacji, zmiany swojego życia. Zmiany dzięki miłości. Pozwól sobie na to, a wzrośniesz. Motyle, transformacja, zmiana. Wyspokój się, zastanów, przemedytuj, yy, przemódl, pozostaw yy, stare yy, rzeczy, yy, podejdź do sprawy jeszcze raz, popracuj nad sobą, dostrzeż możliwości i odważ się, bo nie zawsze wszystko to, co nowe, to yy, tak na bazie starych doświadczeń. No, często widzimy w ciemnych barwach, boimy się, mamy obawy, a to przyniesie nowe, rozświetlone, piękne, kolorowe. Będziesz szczęśliwy, będziesz szczęśliwa. O tym mówią tu karty. Kochani, w zdrówku, w zdrówku warto posłuchać swojego ciała. Ono będzie bardzo mówiło tutaj, czy to jest czas odpoczynku, czy wzmożonej siły. Być może będzie zatrzymanie, może właśnie będziesz na L cztery, być może przyjdzie tutaj jakieś przeziębienie, zatoki. Warto zwrócić na to uwagę, jakieś zatrzymanie poprzez właśnie też ból nerek, ból pęcherza. Na to warto zwrócić uwagę. Pęcherz, nerki, no i zatoki, kochani. Jest okres jesienny, więc bardzo czułe miejsca, ale macie w sobie siłę, moc, poradzicie sobie. Tylko trzeba odleżeć, <laughs> tak, odpocząć, może właśnie jakieś kuracje ziołowe, kochani, pomogą. Pomogą, bo karty mówią o nadziei, o, o poprawie, tak, o, o niespodziankach, więc każdej sfery życia to dotyczy. Jakbyśmy nie patrzyli, wzrost finansowy, nowe możliwości, jeśli chodzi o sferę zawodową, niezależnie czy jesteś czynny zawodowo, czy nie, ale przyjdą nowe możliwości. W relacjach, no, nagła, piękna miłość, która wniesie do twojego życia dużo zmian i, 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 i jakby osoba, która bardzo dużo wniesie, być może za, za, za właśnie tą osobą przyjdą nowe możliwości, tak? Też i finansowe, i zawodowe. Więc kochani, no, Warto się na to otworzyć. Macie w sobie siłę i moc, ale pamiętajcie, żeby przy każdą decyzję poprzedzić analizą i nie ciągnąć ze sobą przyszłości. Może coś z przeszłości wracać, tak? Bo jak pojawią się nowe możliwości, to mogą wrócić obawy, może wrócić to, że, że może powtórzyć się to, co było trudne, złe, przykre. Warto się nad tym zastanowić, przemyśleć, odciąć i ruszyć do przodu, bo szansa jest na zamknięcie trudnego okresu w życiu, tak? Czy tej choroby, czy, czy właśnie trudnego związku, czy obaw po tym właśnie trudnym związku i takiej jakby odcięcia się od otoczenia i przyjmowania tego, co nowe. Także kochani, no otwórzcie się na te możliwości, bo jakby przyjdzie odmiana losu, przyjdą niespodzianki, warto z nich skorzystać. O tych mówią, o tym mówią karty, tylko z rozwagą, nie na siłę, a szansa naprawdę i na nowe możliwości, i na niespodzianki, tak jak mówiłam. I zobaczymy sobie kartę opiekuńczą. Natura. Odpręż się na łonie natury. Pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę. No właśnie, kolejna karta natury, słuchajcie, zobaczcie. Yy, tu też jest uziemianie się przede wszystkim, runa Uruz mówi. Thurisaz też, żeby wewnętrzną siłę, moc, tak, i Uruz czerpać z ziemi, kochani, tak. <laughs> No ale też i moc ziół, yy, moc, yy, tak, yy, yy, ziemi. A więc uziemiajcie się, módlcie, wychodźcie na spacery, korzystajcie z tego słoneczka jeszcze, jeszcze które przed nami na tej polskiej pięknej <laughs> jesieni. Odprężcie się, pozwólcie, by karmiło waszą duszę piękno ziemi. Czerpcie z ziemi, bo to jest przeogromna siła i moc dla nas, dla was. Żeby móc wzrosnąć, móc porzucić stare rzeczy, odciąć stare rzeczy i zdecydować się na nowe. Wzbogacasz życie swoją osobą. No proszę, już otwórz się na nowe, to co przed tobą i zadaj sobie pytanie, podpowiedź numer jeden na zadane przez ciebie pytanie. Poproś innych o wsparcie. Mhm. Podpowiedź numer dwa na zadane przez ciebie pytanie. Pokojowe rozwiązanie. I podpowiedź numer trzy na zadane przez ciebie pytanie. Klarowna komunikacja. Kochani, przepięknego, przepięknego czasu dla Was. Skorzystajcie z tej energii. Macie szansę odciąć ten trudny czas, trudny okres i otworzyć się na to nowe, bo w każdej sferze życia tak naprawdę macie szansę na zmiany, zmiany, pozytywne zmiany, więc warto się na te zmiany otworzyć, bo to przyniesie tylko wiele dobrego dla Was. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.